Przymierzamy się do wymiany koła i zobaczcie, ten lewarek dał radę podnieść. Tylko chcę go jeszcze tutaj zabezpieczyć na kobyłce. Będziemy musieli to zrobić chyba pojedynczo, czyli po jednym kole. Po jednym kole, bo nie mam tak za bardzo czym tutaj zabezpieczyć, żeby na takich kobyłkach to bym nie ryzykował. Dobra, już się tutaj, tu jest w, w powietrzu, to żeby nam nie przeszkadzało. Ze sprężarki powietrze ucieka, bo dziurawa, ale już zamówiłem drugą. Jaki to klucz? dwadzieścia cztery czy dwadzieścia siedem? Klucz dwadzieścia siedem. Wow. Au, mój słuch. <laughs> Jak to napieprza. Ale odkręca się ładnie. Dobra. Nie mogę dźwigać, więc sobie radzę jak tylko mogę, ale powiem wam, że naprawdę przydałaby się ładowarka tak samo jak się wczoraj męczyliśmy z tym pługiem, żeby za- załadować. Wow, nie przewraca się w ogóle. Czekajcie, żeby sobie zaraz nie porysował przyczepy. Może już się tylko popcham. O, to już. Możemy go przewrócić chyba, nie? Próbuj, pomóż mi. Pomóż mi przewrócić, tak żeby nie walnęło. O. No dobra, nie, ja ją popchnę teraz widłami, elegancko. Jedno koło już mam zmienione, a drugiego dzisiaj już nie zdążę, bo ten pan musi dzisiaj wcześniej skończyć i jakbym miał dwa, to może by jeszcze zrobił, ale nie, nie miałem jak tego po prostu zabezpieczyć porządnie. Patrzcie, takie małe porównanie. Tylne koło <laughs> od tego sadownika jest mniejsze jak mam tutaj z przodu, nie? No i tutaj też, zobaczcie, oponki LingLong. I tu LingLong kupione w Opmax.
No i tak, te opony mają tysiąc sześćset godzin, cztery lata. No i ja nie mam zastrzeżeń, nie? Nie mam zastrzeżeń. Często mnie pytacie prywatnie na, gdzieś tam na priv o te opony. No i tak jak, tak jak wam piszę, tak samo kupiłbym jeszcze raz. Te opony kupiłem, jakbym miał wybierać opony, to kupiłbym jeszcze raz. I nawet ci, co kupili, no to powiedzieli, że dobry, dobry wybór, nie? Także mam nadzieję, że nie, nie jednej osobie pomogłem. E, mięciutkie, nie wiem, czy widzicie. Mięciutkie. To są oczywiście radialki. Radialki. No i to jest rozmiar, rozmiar trzysta osiemdziesiąt na osiemdziesiąt pięć R dwadzieścia cztery. R dwadzieścia cztery. Stare, stare oznaczenie jest czternaście i dziewięć na dwadzieścia cztery. Dobra, idziemy, idziemy to zamontować. A, a napisy, napisy to półtora roku były jeszcze widoczne napisy. Półtora roku były widoczne napisy tutaj. No dobrze mi się przypomniało, bo zanim założę to koło, to muszę tutaj to wgniecienie wyprostować. Po prostu mam tutaj miejsce, żeby, żeby uderzyć. No i proszę Państwa, oponka założona. Jest różnica, tylko to też błotnika nie ma. Ja jeszcze nie opuściłem. Zaraz muszę napompować sprężarkę. Tylko żeby napompować, to będzie głośno, więc zaraz ją włączę. Założona opona jest, jest różnica. Jest różnica. Pięknie to wygląda. Od razu lepiej ciągnik się prezentuje i na pewno będzie <clears throat> na pewno lepiej będzie pracował. Uff, myślałem, że za blisko. Cofnąłem. Więc tak, przednie oponki są ok. Tylne są nowe i gra gitara. Gra I traktorek już stoi na oponkach, na oponce jest jeden osiem bara. Myślę, że wystarczy. Fajnie się ugina. Mięciutko. No i na, na nowych oponach na pewno lepiej się będzie jeździć, lepszy komfort jazdy. Wiem, jak w Szwajcarii szef do takiego małego założył. Tylko że tam były jeszcze gorsze jak te. I jak się założyło nowe, kurczę, jaki komfort jazdy od razu, od razu lepszy. Amortyzacja na oponach.
O. Elegancko, elegancko. Dla tych, co nie oglądali wcześniejszych odcinków, od razu pokażę, a tu jest, yy, pokażę wam właśnie, dlaczego wymieniam. Ogólnie one no nie są najgorsze, jakieś tam, nie wiem, dwa, nie ma, może dwóch centymetrów nie ma tego bieżnika, ale najgorsze jest to uszkodzenie tutaj z boku, nie? To z boku uszkodzenie jest najgorsze i yy, przez to wymieniam te opony, chociaż one i tutaj już po bokach mają takie, dostały gdzieś tam po czymś jeżdżone, czy to, czy to maszyna, ale chociaż nie, chyba że to było, yy, te koła były inaczej założone i ktoś odwrócił, bo może o to było. Wiem, że w Szwajcarii w tych yy, ogrodniczych ciągnikach od wewnątrz tu opony były poharatane, yy, jak nie były gdzieś tam ściśnięte te łańcuchy i maszyna obijała się o te koła, więc tak były poharatane. Być może to jest tutaj też tego sprawa, a ktoś po prostu obrócił te opony. Nie wiem, tego nie wiem i tego się nie dowiemy, ale już nie będzie tego problemu, bo opony będą nowe. Opony będą nowe, a, a ta jest dobra. Ta nie jest uszkodzona z żadnej strony. No też tutaj jest poharatana, ale mówię, takich uszkodzeń nie ma. Nie ma uszkodzeń bocznych. Dobra, kończymy ten odcinek. Ja się biorę za coś innego i widzimy się w następnym odcinku. Ale mówię, bierzemy się za ten ciągniczek. Za ten ciągniczek. Może za lampy się wezmę. Zobaczymy, jakie tutaj lampy. Pasuje mi ta przyczepa tutaj, powiem wam. Będzie mi służyła jako stół. <laughs> Zawsze na tej płaskiej powierzchni przydaje się dużo, nie? Więc jutro wymienię drugą koło, drugie koło, drugą oponę. A dzisiaj jeszcze popatrzę coś z tymi lampami, bo one tak już wołają do mnie. Ej, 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 widzisz mnie? Ej, widzisz mnie? <laughs> Dobra, na razie, trzymajcie się.